Lekcja z listu świętego Pawła Apostoła do Żydów. Bracia, Chrystus przyszedłszy jako arcykapłan dóbr przyszłych, przez większy i doskonalszy przybytek, nie ręką uczyniony, to jest nie tego stworzenia, ani przez krew kozłów, ani cielców, ale przez własną krew wszedł raz na zawsze do świątnicy, osiągnąwszy wieczyste odkupienie. Jeśli bowiem krew kozłów i wołów i popiół jałowicy, skrapiając splugawionych, poświęca ich ku oczyszczeniu ciała, jakże daleko więcej krew Chrystusa, który przez Ducha Świętego samego siebie ofiarował niepokalanym Bogu, oczyści sumienie nasze od uczynków martwych dla służenia Bogu żyjącemu. I dlatego jest pośrednikiem Nowego Testamentu, żeby przez śmierć poniesioną dla odkupienia tych przestępstw, które były pod pierwszym testamentem, ci, którzy są wezwani, otrzymali obietnicę wiecznego dziedzictwa w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Z Ewangelii według świętego Jana. Pewnego czasu mówił Jezus do żydowskiej rzeszy: kto z was dowiedzie dla mnie grzechu? Jeśli prawdę mówię wam, czemu mi nie wierzycie? Kto z Boga jest, słów Bożych słucha, dlatego wy nie słuchacie, że z Boga nie jesteście. Odpowiedzieli wtedy Żydzi i rzekli mu: czy my niedobrze mówimy, żeś ty jest Samarytanin i czarta masz? Odpowiedział Jezus: ja czarta nie mam, ale czczę Ojca mego, a wyście mnie nie uczcili. Ale ja nie szukam chwały własnej, jest taki, co szuka i sądzi. Zaprawdę, zaprawdę mówię wam, jeśli kto zachowa mowę moją, śmierci nie ujrzy na wieki. Rzekli wtedy Żydzi: teraz poznaliśmy, że czarta masz, Abraham umarł i prorocy, a ty powiadasz, jeśli by kto zachował mowę moją, nie skosztuje śmierci na wieki. Czy ty większy jesteś nad ojca naszego Abrahama, który umarł i prorocy umarli? Kim sam siebie czynisz? Odpowiedział Jezus: jeśli ja sam siebie chwalę, niczym jest chwała moja. Jest Ojciec mój, który mię uwielbia, o którym wy powiadacie, że jest Bogiem waszym, a nie poznaliście Go, ale ja Go znam. Jeśli bym powiedział, że Go nie znam, będę podobnym wam kłamcą, ale Go znam i mowę Jego zachowuję. Abraham, ojciec wasz, cieszył się, że miał oglądać dzień mój, ujrzał i rozradował się. Rzekli wtedy Żydzi do niego: 50 lat jeszcze nie masz, a Abrahama widziałeś? Rzekł im Jezus: zaprawdę, zaprawdę mówię wam, pierwej niż Abraham się stał, jam jest. Porwali wtedy kamienie, by rzucić na niego, lecz Jezus ukrył się i wyszedł z świątyni.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Okres Męki Pańskiej zaczynamy od czytania świętego Pawła o tym, kim jest Jezus Chrystus, o Jego kapłaństwie, o tym, że przez swoją krew wszedł Chrystus do świątnicy i na zawsze. Ta krew jest wyraźnie przeciwstawiona tej krwi cielców, których krwi przelanie nie mogło dać zbawienia. Było czysto rytualnym zastosowaniem się do prawa mojżeszowego, ale krew Chrystusa jest tą, która prawdziwie zbawia, bo jest krwią Boga człowieka. Po to stał się Bóg człowiekiem, by mieć krew, by w jego żyłach płynęła krew, którą to krew mógł przelać, byśmy mieli zbawienie w obfitości. I kapłaństwo Jezusa Chrystusa jest po to mu dane, by mógł przelać swoją krew, by być kapłanem i żertwą, by jego krew była tym darem ofiarnym, nie tylko krew, ale jego po prostu życie, które jest symbolizowane przez krew, by on mógł być prawdziwie pośrednikiem, wiecznym i najwyższym kapłanem. Nie ma żadnego kapłana na ziemi oprócz Jezusa Chrystusa, ściśle rzecz biorąc. Bo kapłani Starego Testamentu nie byli w porównaniu z Chrystusem, można by rzec, kapłanami w ogóle, byli o tyle, o ile kapłanami, ponieważ ich dary nie były godne, ich wyświęcenie nie było tym samym. A natomiast kapłani Nowego Testamentu są kapłanami prawdziwymi, ale wyłącznie dlatego, że są w Jezusie Chrystusie wyświęceni. Ta pieczęć, która jest na nich wyrażona w chwili święceń kapłańskich, jest pieczęcią kapłaństwa Chrystusowego i oni nie są kapłanami sami z siebie. Żaden kapłan Nowego Testamentu, żaden prawdziwie wyświęcony ksiądz katolicki Nowego Testamentu nie jest kapłanem sam z siebie, tylko o ile uczestniczy w kapłaństwie Jezusa Chrystusa. Ręce kapłana są tymi rękami, które składają Bogu ofiarę czystą Jezusa Chrystusa, za Jezusa Chrystusa i w Jego imieniu, i w Jego wręcz osobie. Kapłan się użycza niejako swoich rąk tylko i wyłącznie Jezusowi Chrystusowi. Dlatego był piękny zwyczaj całowania kapłanów po rękach, co nie było wynikiem żadnej idolatrii, żadnego przesadnego szacunku, tylko właśnie wyrazem głębokiej wiary, że te ręce są rękami niejako Jezusa Chrystusa. Można by powiedzieć, że to, co robią moderniści obecnie z tym Jerzym Bergoglio na czele, że nie pozwalają często całować swoich rąk, natomiast wycałowują Bardzo często ręce ludzi, którzy na pewno nie są kapłanami, jak na przykład rabini żydowscy, znaczy ci ludzie nie wierzą we własne kapłaństwo i być może mają w tym rację, dlatego że nie są prawdziwie kapłanami z powodu nieważności święceń, ale bardzo często jest też tak, że ludzie ze starymi święceniami, tymi prawdziwymi, nie pozwalają całować swoich rąk, w czym obrażają de facto Jezusa Chrystusa, bo myślą, że ludzie ich czczą jako ludzi. A kimże jest człowiek, by tak wielką godność, taki szacunek odbierać sobie, odbierać od ludzi. Tu widzimy taką wyraźną różnicę między prawdziwą pokorą, która dawnych świętych, a fałszywą pokorą czasów dzisiejszych, w których widać wyraźnie, że moderniści chcą być pokorni w złym tego słowa znaczeniu, chcą upokarzać Kościół i myślą, że będą pokorni, jeśli będą czynić, pozwalać, by Kościół był wzgardzony. Mamy taką piękną postawę świętego Piusa X, gdy po ukazie, po rewolucji 1905 roku, gdy władze carskie pofolgowały wreszcie Kościołowi, przestały dyskryminować rzymski katolicyzm w swoim państwie, przybył do Rzymu ambasador rosyjski, myślał, że zostanie pochwalony przez papieża za ten rzekomy akt łaski. Święty Pius X przyjmował ambasadora rosyjskiego na siedząco, co było dyplomatycznym ukazaniem swojej wyższości nad ambasadorem rosyjskim. Święty Pius X chciał w ten sposób pokazać, że on reprezentuje władzę Jezusa Chrystusa. Nie musi się kajać przed wielkimi tego świata. Jeżeli rząd rosyjski pofolgował wreszcie katolikom po latach dyskryminacji, a nawet prześladowań, to zrobił to, co powinien po prostu był zrobić, a nie okazał żadnej wielkiej łaski Kościołowi. Jeśli spojrzymy na Kościół katolicki w dawnych czasach, to ludzie Kościoła, dostojnicy kościelni zawsze reprezentowali w sposób godny Kościół, by pokazać, że jest to święta oblubienica Jezusa Chrystusa, jest to niepokalana oblubienica Jezusa Chrystusa i należy się jej szacunek. Byli często ludźmi osobiście skromnymi, tak jak święty Pius X, zanim został papieżem, był bardzo skromnym kapłanem, wikarym, biskupem, później nawet jako kardynał był bardzo skromny, otwarty na potrzeby maluczkich. Spotykał się z ludźmi, którzy nie należeli do wielkich tego świata. Ale tam, gdzie reprezentował Kościół katolicki, wiedział i miał świadomość, że reprezentuje Jezusa Chrystusa. Tak jak widzimy w rozmowie z Żydami, Pan Jezus nie okazuje fałszywej pokory, tylko świadczy o własnej godności. Przecież Ojciec go uwielbił, Ojciec go wysławił, miał on obowiązek, on ma jako jedyny prawo do tego uwielbienia jako Bóg człowiek. I to jest ta różnica między prawdziwym Kościołem katolickim, a tą parodią, można by rzec, Tymi przebierańcami, którzy obecnie podszywają się pod reprezentantów Kościoła, którzy przyczyniają się do upokorzenia Kościoła katolickiego, którzy swoimi zachowaniami i pseudopokorą pozwalają, by go tenże Kościół Święty Katolicki znieważyć, upokorzyć i zdeptać po prostu. Zdeptać. Musimy świadczyć o Jezusie Chrystusie, bo On sam o sobie zaświadczył. Pan Jezus nie mógłby, bo byłby kłamcą, tak jak Żydzi, jak to im zarzucił, nie mógł skłamać sam o sobie, skoro miał taką godność, a nie inną, to musiał to powiedzieć, musiał o prawdzie zaświadczyć. Jeżeli Abraham ucieszył się na widok Jezusa Chrystusa, to musiał zaświadczyć tym bardziej Żydom o tym, by Żydzi wiedzieli, że ich ojciec, do którego się odwoływali, Abraham, był tym, który wyłącznie przygotowywał ścieżkę dla przyszłego Mesjasza, a oni, Żydzi, byli wybrani wyłącznie czasowo i do pewnego momentu, by przygotować przyjście Jezusa Chrystusa, które to przyjście przygotowali, ale ostatecznie odrzucili en masse Jezusa Chrystusa, odrzucili Go generalnie i nie poszli za Nim, nie uwierzyli w Niego, prócz oczywiście tej garstki wybranych z Najświętszą Marią Panną, ze świętymi apostołami na czele. W tym świętym okresie Męki Pańskiej pamiętajmy, że ten umęczony Bóg człowiek jest naszym królem, że ten, który pozwolił się znieważyć, zdeptać, zgnieść i zamordować, powiesić na drzewie krzyża, jest tym, który jest naszym władcą. I że jego klęska w oczach tego świata, bo wyłącznie klęską w oczach tego świata. I on musiał umrzeć po to, by zwyciężyć, by przez drzewo krzyża otworzyć niebo, by przez swoją mękę, przez swoją przenajdroższą krew wejść na zawsze do świątyni. Chrystus nie opuści nigdy swojej świątyni, zawsze będzie przelewał swoją krew w tejże świątyni na odkupienie naszych grzechów, chociaż będzie to już ofiara bezkrwawa, ofiara mszy świętej, która właśnie dokonuje się przez ręce kapłanów, tych, którzy są narzędziami Jezusa Chrystusa, Jego wiecznego i najwyższego kapłaństwa, którzy w imię, w osobie Jezusa Chrystusa działają, myślą i winni mieć z Jezusem Chrystusem jak najwięcej wspólnego, co się módlmy, byśmy mieli wielu dobrych, świętych kapłanów, wiele powołań zakonnych, by też Kościół Święty Katolicki był oczyszczony z tych wszystkich brudów, z tego kojarzenia z fałszywą religią modernizmu, z fałszywą pokorą modernistów, z fałszywym ubóstwem modernistów, bo To jest jeden również z tych trików szatańskich, które stosują moderniści, by oszukać świat, udając ubogich, udając pokornych, udając skromnych, udając czystych, udając po prostu. Bo szatan zawsze małpuje Jezusa Chrystusa i na przykładzie modernistów widać to bardzo wyraźnie, że to jest takie szatańskie, wypaczone małpowanie cnót Jezusa Chrystusa, jego całego życia. My nie wierzymy w ten cały fałsz modernistów, wierzymy w Jezusa Chrystusa, który był prawdziwie pokorny, ale też prawdziwie godny, był prawdziwie święty i wierzymy w prawdziwych świętych, którzy naśladowali Pana Jezusa Chrystusa nie w sposób tani i potoczny, ale w sposób prawdziwy, to nie na pokaz, tylko po to, by prawdziwie siebie uświęcić naśladowaniem Jezusa Chrystusa i pomóc też innym. Spójrzmy na świętych, którzy stali się bardzo podobni do Jezusa Chrystusa, jak chociażby święty Franciszek z Asyżu. Przez to zrodzili, stali się płodni w Chrystusie, zrodzili całe rzesze swoich naśladowców, czy to zakonników, czy to osoby świeckie, którzy przez naśladownictwo tychże świętych, w tym przypadku świętego Franciszka z Asyżu, znowu upodobnili się do tego prawzoru, jakim jest nasz Pan Jezus Chrystus. Dzisiaj wielcy święci są także możliwi. Można powiedzieć, że im trudniejsze czasy, im trudniejsze próby, tym święci, którzy w tych próbach się wykuwają, tym będą świętsi, tym będą więksi, tym będą bardziej podobni do Jezusa Chrystusa. Im bardziej się nimi wzgardzi, im więcej złych rzeczy się im zarzuca. Jeśli spojrzymy na prawdziwych katolickich kapłanów dzisiejszych, to im się zarzuca właśnie najwięcej. Ani modernistom, ani lefebrystom nie zarzuca się tak wiele rzeczy, jak tej garstce, która pozostała prawdziwie wierna, którzy chcą po prostu wytrwać aż do końca w służbie Pana Jezusa, w służbie, do której zostali powołani, której nie są godni, ale której obiektywnie nie mogą zaprzeczyć, która jest służbą daną im dla posługiwania Panu Bogu na chwałę i na zbawienie dusz. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Matko Boża Bolesna.